Jakie sygnały ostrzegawcze powinniśmy zauważyć, kiedy ktoś zaczyna nami manipulować?
No, myślę, że manipulację zobaczymy po tym, że czujemy się niekomfortowo. To jest taki pierwszy sygnał, prawda? Ale, ale zaraz, tak? Ktoś wykorzystał jakąś wiedzę przeciwko mnie. Ktoś e, użył tego, co mu powiedziałem, w taki sposób, że nie czuję się komfortowo. Mam poczucie presji, że coś muszę zrobić, albo że ktoś podejmuje za mnie decyzję, bądź przymusza mnie do jakiejś decyzji. Na pewno będę czuła się niekomfortowo, będę czuł się niekomfortowo w momencie, kiedy człowiek coś mi obiecuje, to o czym teraz dzisiaj rozmawiamy, ale po raz wtóry nie spotykam się z obietnicami w moim życiu. E, manipulatora też poznamy po tym, że to jest osoba, która potrafi naprawdę nierzadko pięknie mówić, obiecywać różne rzeczy, e, a my potrzebujemy fantazji, my potrzebujemy trochę takiej bajki, potrzebujemy być otaczani dobrymi słowami, ciepłymi, ale też wyobrażeniami, co dobrego nas spotka i nierzadko dajemy się w to uwikłać.